Już po raz piąty do Sanktuarium Najświętszej Maryi Panny Królowej Różańca Świętego w Wysokim Kole pielgrzymowali strażacy. W tym roku uroczystości odbyły się w niedzielę dwudziestego czwartego kwietnia. Uczestniczyli w nich strażacy z powiatów kozienickiego, lipskiego i zwoleńskiego oraz z gminy Puławy. Byli to zarówno przedstawiciele z Państwowej Straży Pożarnej, jak i druhowie z jednostek ochotniczych. W mszy odprawianej w intencji strażaków i ich rodzin uczestniczyli także przedstawiciele władz samorządowych. Msza koncelebrowana była przez księży, między innymi z dekanatu kozienickiego księdza dziekana Władysława Sarwę i księdza kanonika Kazimierza Chojnackiego oraz z dekanatu czarnoleskiego księdza kanonika Augustyna Rymarczyka i powiatowych kapelanów strażaków Jerzego Dziółkę z dekanatu kozienickiego i Krzysztofa Maja z dekanatu lipskiego. W liturgię mszy czynnie włączyli się przedstawiciele strażaków, a oprawę muzyczną zapewniła orkiestra dęta Ochotniczej Straży Pożarnej z Kozienic. W kazaniu wygłoszonym przez księdza Maja znalazły się odniesienia do ofiarności i ciężkiej pracy strażaków i do misji, jaką mają do spełnienia w społeczeństwie.
Chylę czoła przed wszystkimi sztandarami, które reprezentują poszczególne jednostki P S P i O S P, bo w ten sposób my tutaj obecni kapłani i wszyscy inni wyrażamy Wam wdzięczność za to wszystko, co czynicie. Często zostawiając swoje zajęcia, swoją pracę i swoją rodzinę, by nieść pomoc tym, którzy wołają S O S.
Po zakończeniu mszy głos zabrał starosta Andrzej Jung.
Jako gospodarz tej pięknej kozienickiej ziemi pragnę w imieniu swoim oraz starostów Lipskiego, Zwoleńskiego, a także wójta gminy Puławy podziękować wszystkim zaangażowanym w organizację dzisiejszych uroczystości. Szczególne podziękowania kieruję do kustosza sanktuarium, księdza proboszcza Szymona Muchy, kapelana Straży Pożarnej Powiatu Lipskiego księdza Krzysztofa Maja za przewodnictwo we mszy świętej oraz dziekanów dekanatów Czarnoleskiego i Kozienickiego.
Były też życzenia imieninowe i kwiaty dla kapelana powiatowego kozienickich strażaków Jerzego Dziółki, złożone przez przedstawicieli władz samorządowych i oczywiście strażaków. Proboszcz parafii w Wysokim Kole ksiądz kanonik Szymon Mucha podziękował za kolejne spotkanie ze strażakami i za tą organizowaną rokrocznie pielgrzymkę do tego sanktuarium.
Nie wstydźcie się jako twardziele i faceci przytulić się do serca matki, jej powierzyć to wszystko i ją prosić o opiekę.
Następnie przedstawiciele strażaków odmówili akt zawierzenia Matce Boskiej.
Chcemy Tobie, Królowo nasza i Pani, wyrazić naszą miłość i wdzięczność. Chcemy i przyrzekamy, że będziemy bronić każdego człowieka, jego mienie i jego dobytek. Odwróć od nas, Boże, nieszczęścia i klęski żywiołowe.
Od powietrza, głodu, ognia, powodzi i wojny zachowaj nas, Panie. Ale jeśli kogoś dotknie nieszczęście, chcemy śpieszyć z pomocą i nigdy tej pomocy nie odmówimy.
Chcemy Cię prosić, Maryjo, o ducha odwagi i męstwa, by w czasie ludzkiego nieszczęścia, ale i w życiu naszym codziennym postępować godnie i uczciwie. W Twojej matczynej opiece powierzamy nasze rodziny. Umacniaj w nich miłość i wierność.
Po czym kapłani, samorządowcy i strażacy udali się do kaplicy i złożyli kwiaty przy cudownym obrazie Matki Bożej.
Czynisz nas uczestnikami swojej boskiej.